Miałem okazję odwiedzić ostatnio Noc Robotów zorganizowaną przez Przemysłowy Instytut Automatyki i Pomiarów P I A P. Patrząc na plan imprezy, spodziewałem się cudów, albo chociaż ich zalążków. Szczerze mówiąc, to co zastałem na miejscu, trochę mnie zawiodło. Większość z nas, ludzi, którzy roboty kojarzą głównie z ekranów telewizorów bądź komputerów, ma dość konkretne skojarzenia, kiedy słyszy tę nazwę. Telewizja i kino przyzwyczaiły nas do maszyn pokroju R dwa D dwa, Johnny Five, Terminatora czy idąc w trochę inną stronę Daimosa. Są to maszyny obdarzone pewnymi ludzkimi cechami, do tego dość wszechstronne, często posiadające własną wolę i inteligencję. Jednak to oczywiste, że póki co zostaną one tam skąd pochodzą, czyli w marzeniach producentów filmów czy gier. Do rozwoju maszyn w tę stronę potrzebna jest sztuczna inteligencja. Kiedy możemy się jej spodziewać? Na to pytanie odpowie Marcin Morawski, jeden z twórców pływającego robota Cyberryby.
Pojęcie sztucznej inteligencji jest mocno w powijakach i myślę, że jeszcze no, kilka, kilkanaście lat zajmie inżynierom, naukowcom doprowadzenie robotów do stanu takiego, aby samodzielnie podejmowały decyzje.
Kiedy natomiast maszyny dorównają nam? Piotr Marsz, Centrum Nauki Kopernik.
W najbliższej przyszłości to raczej nie będzie możliwe, tak? Myślę, że dopiero w, za jakieś sto sto pięćdziesiąt lat będziemy dopiero te roboty na takim bardzo, bardzo zaawansowanym poziomie.
Jednak Noc Robotów odbyła się już teraz. Miałem nadzieję, że zobaczę choć pierwsze kroki ku maszynom przyszłości. Co zobaczyłem? Ciekawy sprzęt przemysłowy, wojskowy, samodzielnie jeżdżące auto, a także wzbudzające moje wątpliwości urządzenia humanoidalne, te przypominające pająki, latające, pływające i jeżdżące. Czemu mówię o tym z tak dużą dozą dystansu? Większość tych urządzeń kojarzyło mi się z niczym innym jak jeżdżącymi, zdalnie sterowanymi modelami, które można kupić w dowolnym sklepie z zabawkami. Oczywiście i te mi się podobały, jednak miałem odrobinę większe oczekiwania. Patrząc na te bardziej lub mniej zaawansowane zabawki, zacząłem się zastanawiać, czym właściwie są roboty, jak się je definiuje. O tym znów Marcin Morawski.
No, definicja jest e, szeroka, ale w najprostszym ujęciu jest to jakieś urządzenie mechaniczne zastępujące pracę człowieka. Mhm. Sama, sama nazwa przecież robot pochodzi z powieści Karela Čapka, e, czeskiego pisarza, której e, właśnie humanoidalne maszyny zastępowały pracę, pracę ludzką. No, termin pochodzi od, od słowa robota, wywodzi się od słowa robota, czyli praca. No i stąd właśnie nazwa robot, czyli każde urządzenie mechaniczne, mechatroniczne, które w jakiś sposób zastępuje pracę człowieka.
Czy widziane przeze mnie zdalnie sterowane wózki to też roboty?
No, w pewnym stopniu, powiedzmy. No, jeżeli taki wózek wyposażymy w jakieś użyteczne narzędzie, powiedzmy kamerę, chwytak i użyjemy go na przykład do wywiezienia niebezpiecznego ładunku z zagrożonego miejsca, to już to będzie robot działający w tak zwanym trybie teleoperacji, czyli Potrzebujący do poprawnego działania człowieka, który nim steruje, ale człowiek nie jest bezpośrednio narażony na to miejsce niebezpieczne, w którym operuje robot, więc tutaj no, można powiedzieć, że jest to robot, który nie działa samodzielnie, tylko jest sterowany przez człowieka, co obecnie w zasadzie większość robotów budowanych obecnie jest w jakiś sposób sterowana przez człowieka albo zaprogramowana wcześniej do wykonywania określonych czynności.
No dobra, ale...
Nie spodziewałem się, że zdalnie sterowany samochodzik z kamerą, którego użyłbym do podglądania sąsiadki, można nazwać robotem. Ale cóż, dobrze wiedzieć.